Dobra, Marvel, <laughs> chyba będziemy mieć problem. Cześć, witajcie w Hype Trainie, pociągu do popkultury. Ja jestem Jacek i ze mną jest dzisiaj...
Zwykle Natalia, cześć.
I dzisiaj ten odcinek What If. I będzie od razu spoilerowo, nie łudźmy się, nie będzie tutaj niczego bezspoilerowego, <laughs> ale ten odcinek ma problem.
To już troszeczkę istnieje od jakichś dwóch odcinków, ale powiedzmy, że ja się jeszcze łudziłam, że to jakoś po prostu jest problem na przykład tego odcinka z zombie, że to jest taki, wiesz, taka konwencja i taki będzie problem, ale jakby go zażegnamy, ale nie.
Mhm. Tak, bo rzeczywiście dosłownie w poprzednim odcinku był ten problem, że on się urwał tak od, znaczy, okej, był ten jeden morał, który wy, był wywnioskowany przez Watchera, był jakby nam podany na tacy przez Watchera z całego odcinka, no i że jakby mieliśmy perspektywę, co się może wydarzyć dalej. I wiadomo, ciężko jest streścić tyle historii w jednym odcinku i mi się wydaje, że i tak ten serial robi to dosyć dobrze, ponieważ naprawdę masę wydarzeń nawiązujących do innych wydarzeń z M C U, dotychczasowego M C U, nawet cofając się w tym odcinku do fazy pierwszej, jest wsadzonych tutaj w jeden odcinek, co nie? Ale to się kończy tak szybko. To się kończy...
Nie, to, to jest ten problem, że ten odcinek ma tempo, tempo, jedziemy, jedziemy, jedziemy i w momencie ciężko wskoczyć, jakby wczuć się w to. I w momencie, w którym się w to wczuwasz i już zaczynasz się angażować emocjonalnie, to to się kończy i masz takie...
Mhm. Okej. No, dokładnie coś w tym stylu.
No.
Szczerze, dlatego mi się ten odcinek, tak naprawdę miałem pierwszy raz chyba taki problem, okej, to mi się nie podoba. I, i wiecie, i inny byłby trochę odbiór mój tego, gdybym dostał jakieś zapewnienie, że będzie kontynuacja tych historii.
No.
Jakby mój, mój odbiór byłby zupełnie inny, bo bym miał takie wow, ale niezła jazda bez trzymanki, ale może zostanie to pociągnięte dalej, a w tej chwili nie mamy żadnej gwarancji.
Znaczy,
Jakby...
znaczy tak, nie wiemy, czy będą konsekwencje tego odcinka. Ten po prostu, że wiesz, no były odcinki, które jakby były, jakby stały na własnych nogach i nie potrzebujemy konsekwencji tych odcinków.
No.
Był początek, rozwinięcie, koniec i czy będzie dalej, czy nie, to jest wszystko jedno.
Tak, tak, tak.
A tutaj no chcemy wiedzieć, jakie są konsekwencje działania tych bohaterów, jakie są po prostu konsekwencje tego, tych wydarzeń tutaj. Ja zastanawiałam się nad tym, cały czas w głowie miałam dwie takie jakby, no moje spekulacje, więc to wiecie, nie, nie, jakby nie bierzcie tego jakby za pewnik, ale ja u-, albo będzie tak, że te wszystkie historie będą się z sobą łączyły w jakąś jedną wielką całość pod koniec tego sezonu, albo te postaci i te wydarzenia, które dzieją się w What If, będą jakoś nam przenikały do głównego M C U i tutaj no, mamy Black Panther, Killmongera, który staje się Black Pantherem i czy to jest ta szansa, że dostaniemy zamiast recastu, z-, zmienienia po prostu na nowego że zamiast nowego Black Panthera będzie właśnie Killmonger jako Black Panther w jakimś cudem.
Mhm. Mhm. Który po prostu dzięki multiversum przeniesie się do jakby do głównej osi czasu, tam, tej, której się rozgrywa Czarna Pantera.
Tak, że właśnie zawsze, tak cały czas, że wiesz, że M C U to jedna wielka, naoliwiona machina, gdzie każdy trybik ze sobą współgra. I jeżeli mamy tak, że What If nie jest tylko po prostu jakąś osobną wariacją na temat M C U, tylko jest jej całością i mamy te multiversum, które otwiera nam różne drzwi i to ten What If wejdzie w te multiversum i to wpłynie na M C U, okej, super.
No tak, tak.
W takim razie jest
Wiesz co, to, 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 to o czym mi powiedziałaś teraz trochę mnie napawa większym optymizmem, bo jeśli rzeczywiście zdecydują się na coś takiego, na jakby właśnie wprowadzenie, bo wiemy z plotek, że Michael B. Jordan ma z powrotem pojawić się w Wakanda Forever, tylko nie wiedzieliśmy, czy po prostu w formie jakiejś retrospekcji, czy w jakiejś formie. I, wie, i wiesz, to było super utrzymane w tajemnicy, co się działo w dzisiejszym odcinku What If. I co jeśli rzeczywiście masz rację i co jeśli What If może mieć wpływ też na te główne produkcje live action, co zresztą było nam teasowane wiele razy, że to, że What If jest trochę takim wstępniakiem do, to znaczy to wprowadzi nam troszkę, zamiesza nam w M C U, powiedzmy.
Właśnie, co się stanie, jak dostaniemy takiego trochę nieoczywistego Black Panthera, bo to nie będzie Black Panther T'Challi, czyli taki nieskazitelnie dobry i, i z, z czystym sercem, tylko to będzie Black Panther Killmongera i to już tutaj będzie robić dużo więcej jakby poziomów tej postaci, bo to nie będzie takie proste.
Mhm.
To by było mega interesujące, znaczy tak, to by było mega fajne, no tylko tego nie wiemy i jeżeli patrząc na ten serial bez tej wiedzy, którą mielibyśmy do przodu, no to sorry, ale to, to nie jest...
Ale nie, bo, bo wiesz, M C U zawsze się broni tym, że zapowiada nam troszkę, jakby urywa się w pewnym momencie, w pewnym miejscu, ale zawsze potrafi dowiązać pewne historie do końca, teasuje nam przyszłe, przyszłe rzeczy, ale właśnie potrafią to jakby pokazać nam, okej, macie na co czekać, a nie na zasadzie pokazuję jedną scenę i okej, domyślcie się, czy kiedyś coś z tym będzie. Bo wiemy, że w końcu M C U coś z tym zrobi, tak? W przypadku What If jeszcze nie czuję takiej pewności, jeszcze nie mam na tyle zaufania, czy zrobią to, co trzeba. Wierzę, że jakby te, ten serial nie jest tworzony niepotrzebnie. Jakby
Ja mam nadzieję, że te faktycznie te elementy będą pokazywały się w M C U i, <clears throat> i to nam da jak, jakąś zamkniętą całość. Tak? Ja, jeżeli tak się okaże, to wtedy sobie wrócę do What If jeszcze raz, zobaczę sobie jeszcze raz i wtedy możemy się przeprosić, bo od ostatniego odcinka to mam takie mieszane uczucia.
tak.
Wiesz, ja, ja muszę przyznać, to co było w tym odcinku, ten cały szósty odcinek, ta historia z uratowaniem Starka przez Killmongera, to co on robił ze Starkiem, to później, później, później jak został wysłany ten Rhodey, żeby negocjować z tym, z Ulyssesem Klaw na temat Vibranium, na temat Vibranium po polsku.
Ale ten plot...
To co jakby było też nawiązaniem do akcji z czasu Ultrona. Mamy tutaj przeplatanego Ironmana, czas Ultrona i Czarną Panterę, można by powiedzieć. I to, to było tak ciekawe. Wszystko, co było w tym odcinku, było tak super ciekawe. To było tak świetnie wymyślone, że ten cały odcinek, przynajmniej pierwsze pół godziny, oglądało się z niesamowitą przyjemnością. A później przyszła ostatnia minuta i wszystko u mnie w środeczku zamarło po prostu. <laughs> Dlatego, że już to koniec, tu było tyle ciekawych akcji.
Znaczy w ogóle dla mnie najważniejszą jakby rzeczą w tym odcinku to była rozmowa Killmongera z T'Challą.
Mhm.
Jak Killmonger zac-, s-, wypił ten środek, żeby stać się Black Pantherem, oni się tam spotykają pod tym drzewem i tam ta rozmowa, wydaje mi się, że to będzie najważniejsza scena całego odcinka. Dla mnie, tak przynajmniej. No ale potem nie mamy...
Mhm. Jest szczególnie wzruszająca w kontekście właśnie Chadwicka Bosemana. Ogólnie każdy, każda obecność Chadwicka tutaj w What Ifie mocno cieszy i ubarwia cały ten serial. Na pewno ten seri- jakby ten odcinek jest też ważny pod tym kątem, że jakby pokazuje nam... Bo właśnie, ja się skupiam na tym, że ten odcinek nam troszkę urwał to wszystko, znaczy został tak urwany, ale trzeba pamiętać, że co by nie było, to co się wydarzyło w nim, tak teraz dochodzę sobie do takiego wniosku, kiedy już mija mi ta frustracja, powiedzmy, i postaram się myśleć trochę na chłodno o tym, było bardzo dużo ważnych rzeczy.
Chciałam powiedzieć, że my zawsze nagry-, Wiesz, my zawsze nagrywamy to na świeżo, na gorąco, więc mamy to od razu w sobie, więc, y, czasami nie jesteśmy w stanie tego przemyśleć na chłodno.
Mhm.
Też ważne jest te pierwsze wrażenie, które zostawia ten odcinek, właśnie tą frustrację i takie zirytowanie, że, że chciałbyś wiedzieć, co jest, y, dalej, co jest, czego jest więcej. I, no i to, to, to właśnie zostawia takie trochę nie, nieprzyjemne wrażenie. Może na chłodno, jak sobie to, wiesz, właśnie przemyślisz, to, to, to może to, to coś dociera, ale no ja jakoś tak, nie że tracę serce, bo bardzo mi się ten serial podoba, bardzo mi się podzie-, podobają te odcinki, te pomysły, które tam są, są rewelacyjne i te wykonanie jest rewelacyjne.
I podobał, podobał mi się mor, znaczy jakby pierwszy, znaczy pierwszy z morałów tego odcinka, czyli że superbohaterowie nie rodzą się, tylko są jakby, tworzą się stopniowo poprzez ich trochę cierpienie naszych bohaterów, co nie? Na przykład właśnie w przypadku Ironmana i Tony'ego Starka, który po prostu no, nie został uwięziony przez dziesięć pierścieni, został po prostu uratowany przez Killmongera, więc on nie, nie widział, że robi coś nie tak. On musiał jakby przecierpieć swoje, żeby stać się Iron Manem, żeby jakby dojść do tego samemu, co nie? A tutaj tego po prostu nie było. Przyszedł sobie Killmonger, później e, tego wy, wysiudał ze stanowiska tego, jak on się nazywa, Obadiah Steina.
Bo on wiedział po prostu, że tamten robił przekręty z dziesięcioma pierścieniami.
Killmonger tak zręcznie pociąga, wiesz, że to jest cała intryga ukryt, przez niego uknuta i pociąga za sznurki tak doskonale, żeby doprowadzić do tego, do, do swojego celu, tak?
Tak.
I do tego celu doprowadza i mamy koniec odcinka. Tak. I nie mamy konsekwencji tego, do czego doprowadziły jego czyny.
No. Mhm. Tylko właśnie teraz się zastanawiam, czy, czy rzeczywiście ten odcinek nie jest też trochę taką zwartą całością, bo w końcu Killmonger dociera jakby do celu, tylko widzisz, mamy później teasowane, że yy, na przykład rozmowa między Pepper Potts a Shuri, że chcą coś zrobić, jakby, wiesz co, gdyby nie było tej rozmowy, albo ona by była zostawiona na, jak, tak jak gadaliśmy w poprzednim odcinku, gdyby ona była zostawiona na scenę po napisach czy coś w tym stylu, jakiś tease, że kiedyś coś tam może być, to, to by było ciekawsze, to czy to by było bardziej zwarte, a tak to już jakby ten, ta rozmowa już dała nam nadzieję, że okej, to jak to rozwiążą, jak pociągną to dalej i nagle tego nie ma.
Sorry. No. Jest mega, to, to jest mega irytujące, zostawia frustrację.
Co?
To nie jest, że to jest zły odcinek. Po prostu jest frustrujący cholernie.
Wiesz co, nie wiemy, czy na przykład te historie nie będą po prostu też kończone w drugim sezonie What If za rok, bo też za rok albo dłużej.
Tak być.
Wiesz, jest taka możliwość, nikt nie powiedział, że tak nie będzie. I to by był, wiesz, nie wszystkie odcinki, bo niektóre są jakby zawiązane w całości, ale właśnie taki odcinek jak właśnie o zombies, jak o właśnie Killmongerze, Czarnej Panterze, to też by był, ja widzę, że to może być dokończone i wiesz co, za rok, i, czy tam dłużej, kiedy będzie wypuszczone, będą wypuszczone te kolejne odcinki What If, kiedy będziemy widzieć, jak to się zawiązuje w M C U, możemy mieć takie, okej, to jest super, bo na chwilę obecną mam dużo obaw.
No ale jednak. No ja, ja po prostu w mojej głowie to robi całą masę spekulacji i, i gdybania i no po prostu mega się muszę zastanowić, jak to będzie wyglądało i znaczy muszę wyrzucić z głowy po prostu też moje oczekiwania, bo też to robi to, że ja sobie po prostu buduję w głowie jakąś wizję tego. No tak jest, nie jedną, kilka. No a jak to zostanie rozwiązane?
No a wiesz, każdy buduje sobie wizję tego, czym ma być ten odcinek i jakby każdy chce mieć jakby jakieś pewne zawiązanie i satysfakcję, pewien jakby pewien payoff z całego odcinka.
No tak.
No i tego payoffu koniec końców nie ma, bo musimy, jesteśmy zostawiani z niczym, więc no trzeba powiedzieć, ten odcinek, ten serial jest jaki jest. Nie wiemy, czy w przyszłości nie zostanie nam jakby dostarczona ta satysfakcja z tych oglądania tych odcinków, ale póki co, jak dla mnie to To, to jest bardzo wątpliwy kierunek.
Może być potem, że zrobimy, a okej, oni serio to zrobili, aha, spoko, ale jak tak nie będzie, no będzie takie mech.
Mhm. No. I tak jak mówiłem wcześniej, tak jak w przypadku produkcji live action mamy tam troszkę większe zaufanie do tego, że okej, jak coś tam wprowadzili w tym głównym M C U, to czy w ogóle, no te, to też jest główne M C U, ale jeśli coś zostało pokazane w live action, to ogólnie pewnie jakby buduje to jakąś przyszłość. A tutaj What If nie wiemy, czy to po prostu nie jest, po prostu nie pokazali nam skrótowo jakiegoś wariantu i nigdy do niego nie wrócą. Nie mamy pewności.
Więc, no.
No. To tyle z naszego omówienia What If'a. Dajcie nam znać, co wy uważacie o szóstym odcinku.
A jeżeli chcecie sobie z nami o tym porozmawiać, to zapraszamy Was na nasz serwer na Discordzie oraz na grupę Disney Plus Polska.
Tak, linki do wszystkiego znajdziecie w opisie. Trzymajcie się i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.
Pa!